Hej widzowie, coś dziwnego się ostatnio dzieje. Tutaj miałam Tokę Bokę i ona znika. I tutaj miałam wszystkie dodatki. I pojawił się nowy dodatek, chciałam sobie zagrać, zobaczyć, czy jest, bo tak, bo mój brat mówił. No i patrzę sobie, nie ma Toki Boki. Więc sprawdźmy na mody, coś się stało. O, i patrzę. I po prostu Toca Boca jest odinstalowana. Czy to jest żart, czy nie, to ja nie wiem, serio. Ale zobaczcie. Jak wszystko na... No serio. Napiszę fajne styl gry. To też i... No więc nie wiem. Ej. O. Anuluj. Dobra. Mam nadzieję, że uda się. Czy jest? Nie wiem. Dobra, sprawdźmy, czy mam dodatek. Pewnie nie mam. Pewnie nie mam. Pewnie nie mam żadnych dodatków. No oczywiście nie mam żadnych dodatków, a po prostu dziwne, bo jak mi się boję, bo jak jest nowy dodatek. No właśnie. Trzeba próbować jeszcze raz. Nie można tak na darmo sobie. To trzeba coś innego zrobić, wiem. Wiem już chyba co. To chyba się ładuje.
Zainstaluj. Zainstaluj. Słuchajcie, to jest serio bardzo dziwne. Będę tak długo próbować, dopóki coś nie uda jak tamtym razem. G, O, T, O, T. To kliknę gotowe. I sprawdźmy. Teraz ja mam zamknięte oczy. Tylko na początku zamykam oczy już. Już, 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 już. Klikam ekran. Słyszycie to? Zamykam oczy. Ciągle mam zamknięte oczy. A chyba dobrze kliknęłam. Mam nadzieję. No chyba tak. Już, już? Nie, chyba nie. Dobra. Rzut ekranem został bardzo oczy. A, pewnie się, dobra, zamykam znów oczy i patrzę, nie patrzę w sumie. I no nie. Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Jeszcze raz. Raz się żyje, raz nie dopieszcza. No, tak mówię. Raz się żyje, raz się nie dopieszcza, tak i... Dobra, nie będę tego śpiewała, to jest głupie. No dobra, tutaj już toczka poczka. Wiemy już, co dokładnie jak i w ogóle. Hej. Czy to jest chłopak czy dziewczyna? No to zobaczcie. Dobra, nie wiem. No, and no. Teraz szybciej idzie, to może szybciej trzeba. Dobra. Już ja zamykam oczy i... Dobra, nie patrzę. Ja się nie patrzę, ja nie patrzę. Czy to mi się ładuje, czy to mi... Ej. Ej. Dobra, włącz to.
No. Dobra, jeszcze raz. To ciekawostka. Gadajcie, że ja ją mam. Ej, ona chyba nie będzie w dodatkach. Ja już zamknę oczy. Tu okej, klikam, klikam. Jest. Na pewno nie będzie. Ja tak myślę, że nie będzie. Gdzie to jest? A tu chyba tak, tak, dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że tak, dobrze. Co ja miałam zrobić? Dobra, otwieram oczy, bo ja się boję. Co? Dobra, ale otworzymy sobie połowę. Ale dużo, a jak mnie nie było, bo ja długo nie wchodziłam do tego, dobra. To jest z nowego dodatku. Ubrania tu. Dobra, ale to jest z nowego dodatku. Dobra, idę sobie położyć. Tu i tu. Ojejku, nie czapeczkę samą, tylko całe pudło sobie. Ojejku. Ojej. Ja uwielbiam te otwieranie, dobra. I teraz sprawdźmy. Dobra, zamykam oczy i będziemy sprawdzać. Ja. No i niestety nie mam żadnych dodatków. Jeszcze raz, jeszcze raz. Ja nie będę tak długo to robiła, dopóki mi się nie uda, serio. Ej, gdzie mam tą tokę? Ja też robiłam dzisiaj shortsy. Jeszcze dwa odcinki do nagrania, więc nie chcę się otwórz. Dobra, zamykam oczy, zamykam oczy, zamykam oczy. Tutaj, dobra, okej. Okej. Nic nie widzę, nic nie widzę.
Co ja mam? Słuchajcie. Nie mam nigdzie Toki Boki. Jak mam taką jedną, może mam za dużo gier. Ja nawet tego nie instalowałam. Tego praktycznie już nie używam. Tego też nie. Tego też nie. Simsy już nie chcę. Fazu nie chcę. No na razie mam mniej gry. Mniej gier. Tego nie chcę. Nie chcę. Nie chcę. Nie chcę. Dobra, myślę, że jest okej. A teraz sprawdźmy. Tylko wszystko zresetuję. No i nie ma. Dobra, już mam, już. Już. Trzymajcie kciuki, Jezu. Dobra. Dobra. Jak to się nie uda, to po prostu zobaczymy i widzimy coś innego. Nie powiem co, bo to niespodzianka. To znaczy, bucie, bucie. Ale najpierw sprawdziłem, żeby nie było, to już nie wiem. Oczywiście, bo nie wiem. Udajemy, że nie wiem. No. Tu jest wideo. Dobra, wszystko jakby już wiem. Okej, jakby. Ej, klikam i nie chce mi się zainstalować.
Chyba zamykam oczy. Na razie zamykam, ja się tego boję strasznie. No to się nie uda, bo jak nie, to ja jestem taka zawiedziona. Dobra, kliknę to, zamknę 3, 4, to. Chyba nic się nie stało, więc kliknę to drugie. Jakby nie mam. Ej, nie mam. Jeszcze raz to. Stukam was! Najmniej jest chyba trzech. Mhm. Albo dwóch jest najwięcej, bo jednak to jest nawet dużo. O Jezu, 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 instaluj się, instaluj. Jezu, ciągle mi ta gra wchodzi. Jak ja klikam Toca Bokę, to to gra. A może jak ja kliknę tą grę, to Toca Boca się kliknie. Ja nie chcę mieć bez dodatku. Dobra, słuchajcie, przesada. Koniec filmiku, dzisiaj już na dość się sprawdziliście. No i robię kolejne odcinki, bo montowanie i robienie jeszcze kilka. Jezu. To zajmie mi wieki, więc bye bye. Jeden z tych to jest troszkę krótszy nawet niż ten. No dobrze, no to bye, the roar.